Z tej strony BloCraSt w pierwszym materiale z gry Dead by Daylight. Oto jest mój ekwipunek, jakby ktoś był ciekawy. I bez przedłużania zaczynajmy. Witam wszystkich ponownie. Po krótkim cięciu. <clears throat> Jak widzicie, wrzuciło nas tu do jakiegoś lobby. Tak. No cóż, teraz tylko czekajmy, aż się zacznie meczyk. Jak wszyscy zaakceptują. Tym razem gram samemu, bez nikogo z zewnątrz. Uznałem, że tak będzie lepiej. Ale możecie się też spodziewać niedługo materiału z nowymi osobami, których nie było jeszcze na kanale. Oraz z tym, <laughs> który już był na kanale. Więc na spokojnie możecie się tego spodziewać. A teraz zaczynajmy meczyk. Ciekawe, jaka mapa i jaki mordulec. To jest moja pierwsza gra w Dead by Daylight od dłuższego czasu, muszę przyznać. Mam nadzieję, że mi będzie dobrze szło. Ostatnio jak grałem w ostatnim sezonie, no to ile to było? Jakieś 2 tygodnie temu może grałem. Doszedłem do rangi chyba 16. Do 16 rangi, jakoś tak. Muszę przyznać, nie jestem w Dead by Daylight za dobry. Nie spędzam zbyt dużo czasu w tej grze. Bardziej ona jest dla mnie jako takie rozluźnienie się. Taka fajna gra. Pograć sobie mordulcem, pomordować jakichś niewinnych typków. Kto tego nie lubi? Albo czasem przed jakimś psychopatą pouciekać. To też jest ciekawe, żeby nie zamienić się w jego obiad. Cóż, tym razem się okaże, czy to my będziemy jego obiadem, czy może jedynie jego uciechą, za którą będzie gonić. A tymczasem biegniemy do pierwszego generatora, by go naprawić.
Na szczęście jeszcze pamiętam, jak się robiło skill checki, spokojnie. Ale tak to się jeszcze rozglądajmy, czy gdzieś mordulca nie ma w okolicy, albo kogoś niechcianego. Nie tylko mordulca byśmy nie chcieli. O, idealnie, idealnie. Rób mi szybciej ten generator, jeśli możesz. O, dziękuję za pomoc. Małpy razem silne. <laughs> Ojoj, ojoj, przepraszam bardzo, zepsułem. No teraz... Co za brudaska. Jaka brudna ona jest. Zepsuła generator. Tymczasem BloCraSt, który wcześniej też popsuł, ale tym razem się już do tego nie przyznaje. Okej, pierwszy generator bez większych przeszkód chyba idzie. Super. No to co, szukać następnego. Przed tym mordulcem. Nie ma mnie tu.
Siema, Eniu.
No nie, ty brudasie! Jaki brudas! Okej, może ucieknijmy gdzieś tam. Nie wiem, jak najdalej od niego, ja nie chcę być jego obiadem. Ja podziękuję. Ja jestem niesmaczny, proszę pana, ja jestem niesmaczny. Cukrzyca te sprawy, wie pan, o co chodzi, jeszcze się pan zarazi. Cukrzyca się nie da zarazić, ale może on o tym nie wie. O. Ojej, dopiero teraz zauważyłem, że jakieś szczęki są na mojej postaci, w sumie nie wiem, o co chodzi. Naprawdę ja nie jestem zbyt ogarnięty w tą grę, nie wiem jeszcze, co to oznacza, ale chyba jestem... To chyba była obsesja. Ja bardzo dziękuję panu. Zaproszenie było bardzo uprzejme, aczkolwiek nie wiem, czy z niego skorzystam. Może następnym razem, jeśli kilku manier się pan nauczy, na przykład się z nożem nie biega. Uff, na skraju.
<clears throat> Przepraszam, że czasem chrząkam, aczkolwiek mam coś z gardłem. Woda nie zawsze pomaga. No nie, ty jesteś brudny. On taki szybki jest, że przybiegł do mnie? Dzień dobry, proszę pani. Ja jestem pokojowy. Proszę mnie nie bić. Ja tylko chcę uciec. Ty. Dobra, może jeszcze... Czy to on tam jest? Tak, to on. To ja jeszcze sobie ucieknę. O, co to ma być? Gdybym się mógł tylko uleczyć. Albo gdyby ktoś mógł mnie uleczyć. W ogóle będę musiał sprawdzić, co to znaczy, że jestem jego obsesją. Nope. Tym razem nie będę czekać, ja już podziękuję. Ja nie jestem smacznym obiadem. Tak, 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 ulecz mnie, ulecz mnie, tak, tak, tak. Jesteś bardzo dobrą czarną panią. O, jeszcze jakaś biała pani sobie przyszła. Tak, dziękuję wam bardzo. Ja sobie pobiegnę, co się będę skradał. No nie. Jezus Maria. Ten mordulec jest niestety, niestety trochę upośledzony. Ja też jestem zresztą upośledzony. Jak można tyle generatorów na raz zniszczyć? Chryste Panie, przepraszam. Ja bardzo was wszystkich przepraszam, ja też chcę stąd uciec, ale dzisiaj nie wiem. Za dużo rumu chyba poszło. Tak coś pamiętam.
Jeszcze tego mi brakuje, że znowu mnie goni, brudas. O! To dawajcie. Otwieramy bramę. Oczywiście nie do końca. Tam zostawię na 90-95%. Ideal. Teraz sobie ucieknę. Kurde, pamięta się te strategie zaawansowane. Progamerem się jest w końcu. 20 ranga. Cii. Może ktoś nie zna, pomyśli, że to jest dobrze. Że jestem prosem. No bo 20 to nie pierwszy. Już otworzyłaś? Ojej, co to ma być? A, tylko ja zostałem. Dobra, to nie będę się z tym bawił. Samemu się nie opłaca. Oni się nie umieją bawić, od razu uciekli. Można by się jeszcze pobawić z tym mordulcem. Zdobyć trochę punktów, powkurzać go. Uff. Zawiedliście mnie. Zawiedliście mnie. Ale fajnie, nie wiem, kliknę to. Nie znam się jeszcze na tym do końca. Na tym archiwum. Co to jest? O, właśnie. A, mamy zaznaczone. Dobra, napraw 4 geny. To co? Może jeszcze jedną gierkę sobie walnę. A co mi tam? Jeszcze tylko rozdam może punkciki. Flashlight, common key. Uuu, czwarty slot na perki. Dobra, to sobie potem rozstawię. 30%. Bardziej w tym kierunku będę chciał iść. Dobra. To ja sobie teraz na spokojnie jeszcze ogarnę ekwipunek. Tego perka dodam. Widzimy się za chwilę, jak to ogarnę. To jest mój ekwipunek po ogarnięciu tego skilla. A resztę uznałem, że zmieniać nie trzeba. To ja zaczynam. Widzimy się za chwilkę w poczekalni.
Witam was ponownie. Już jesteśmy w poczekalni, dobrało nam jakichś ziomków. Widzimy, że ktoś też gra tym fajnym żołnierzem. Ja zawsze na niego pirat mówię. Nie wiem, czemu ja na niego pirat mówię. <clears throat> Mimo że jest opowieści z żołnierzem. Nice. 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 Skoro się zdublowały, to znaczy, że jeden się stracił, czy to znaczy, że teraz jest podwójny bonus? 150%. Wcześniej tutaj 75. <clears throat> I 75, jeśli to oba są od podstawy, no to wtedy będzie 150%. Ale jeśli bonusy są najpierw jeden 75, potem ten drugi 75 już od tamtego powstałego. Jezus Maria. Ciężka matematyka, nie chce mi się liczyć. Tak. Nieważne, za dużo myślenia. Nie opłaca się. <clears throat> W ostatniej grze ten mordulec był trochę taki, bym powiedział, nieogarnięty. A szkoda, bo przez to gra była taka troszeczkę no zbyt szybka, bym powiedział. No i tamci survivorzy też zbyt szybko uciekli. A można było się z nim pobawić, ponabijać punkty, skoro był taki easy. Ale ciekawe, jaki tym razem się trafi mordulec. Czy będziemy jego obiadkiem? Czy on naszym pośmiewiskiem? Trochę za szybko się te narzędzia zużywają. Nie wiem, o co chodzi, one nawet nie starczą na 1/4 tego paska. Masakra. Kiedyś te narzędzia starczyły na cały generator chyba nawet. Nie jestem nawet pewien. Dawno temu to było. Ale... No, chyba starczyło na cały. O, dobra. Ty się tam baw z nią. Albo z nim. Ja tutaj sobie chwileczkę pogrzebię. A tu świecę zapłonową wymienię. O Jezus. A, tam jesteście. Ale wy się bawicie niefajnie. Ciebie też ktoś powinien chyba nauczyć szacunku do innych. Co to ma być? Dajesz, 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 dajesz. Zanim ten kurwień przyjdzie. Okej. <clears throat> No nie, nie będzie się uszkadzał. Ja cię tutaj trochę podreperuję, trochę ci pogrzebię tam, ale wnętrzności. Pokaż, kotku, co masz w środku. Następny. Wy się bawić nie umiecie. Muszę przyznać akurat, albo ten mordulec jest w miarę ogarnięty, albo ci tutaj uciekinierzy są zjebani. Aha. Ja pierdzielę! Czym ty jesteś do cholery? Co ty masz na łbie? To nie jest Minecraft, żebyś żelazny hełm nosił. To nie Minecraft, chłopie. Okej. Co jest? Ej, o co chodzi? Ja pierwszy raz to widzę. Ja w ogóle pierwszy raz jestem przeciwko temu mordulcowi. Wiem, że on jest Silent Hill. Kurde, szkoda, że nie oglądałem Silent Hill. Bo bym mógł się spodziewać, co on potrafi.
Ale słodko. Tak sobie fajnie wisisz. A pod nóżkami nic nie masz? O, jaka szkoda. To sobie wisi. No na spokojnie. Nic się nie stanie. Ale to jest okropne. Wszędzie jakieś kolce, nie wiem. A tamto się w Minecrafta bawi. Jakieś żelazne hełmy zakłada. O, przybiegniesz. I jak mnie uwolni? A. Tak po prostu. Tak po prostu mnie wyjmiesz. Okej. <laughs> Tego się nie spodziewałem. A niam, niam, niam. Dawaj. No, lecz, lecz, lecz. A tylko spróbuj mi włożyć palec, gdzie nie powinnaś. Ja się oglądam, ja wiem, co ty robisz. A tylko spróbuj coś... Mówiłem ci, nie wkładaj palca, gdzie nie powinnaś. Ja za kamczura idę, elo. Mhm. No. A, do klatki go wziąłeś. Coś tam się... Co tam się świeci? A! Pewnie ta klatka. Dobra, robić to, robić to po prostu. Mamy tylko jeden generator zrobiony. Co oni robią? Obijają się. Dobra, o, skrzynia jest. Chociaż nie, nie będę jej brał, bo stracę wtedy ten kit. A w sumie spróbuję, co mi tam. Otworzę sobie skrzynkę, jeśli będzie coś fajniejszego niż ten Repair Kit, to sobie wymienię. A bądź co bądź, może się lepszy nawet trafi. Dobra, biorę latarkę. Na tego będzie potrzebna latarka. Tutaj nie ma bata. Ja jestem w stanie zrozumieć wszystko, ale nie takiego... No serio, od mojej strony.
<laughs> On jest powalony. Chłopie, to serio nie Minecraft, weź to proszę zdejmij. Będę grzeczny, tylko zdejmij to, błagam. Aha. Czyli tamta klatka się liczyła jako hak. Dobra. To nie jest fajna sytuacja, muszę przyznać. Może ktoś mnie zdejmie, proszę bardzo, zapłacę w dublonach. A może w diamentach? Ktoś chce diamenty? Słyszałem, że to fajna waluta, że jest popularna, lubiana. No diamenty, może szmaragdy, jeśli jesteście osadnikami. Okej, spierdolando. Nała. Chryste Panie. Dwóch piratów i dwóch krwawi. Nie wiem, czy to jest jakaś choroba piracka. Może... Ty, a może oni mają okres? Dobra, nie będę się z nich śmiać. Dobra, teraz ty mnie lecz. O tak, tak. O, miziaj właśnie tutaj. O tak. O tak. Właśnie tak. Możesz, o tak. Miziaj mnie tu. O. Troszeczkę niżej. O tak. O. No homo, my friend. Hello. To już jest jeden generator. Muszę przyznać, ten mordulec jest serio dobry. Jeden już jest zabity. Jeden na haku. Noż! Kurwa mać. Czemu to nie działa? Ja pierdzielę, i czemu to nie działa? Ja zrozumiem wszystko, ja naprawdę zrozumiem wszystko, ale... Czemu? Proszę cię, nie idź tutaj, zostaw mnie w spokoju, pilnuj tamtego na haku. Ja nie grożę ci przecież. Mnie i tak nikt nie uratuje. Musiałeś... Nie lubię cię.
<clears throat> Powiem wam, pierwszy raz grałem właśnie na tego mordulca. Nie wiedziałem, czego się spodziewać, teraz już wiem. <laughs> To było chore. To było chore. A. Szkoda. Ojoj, nawet straciłem item. No cóż. Aż mnie głowa rozbolała. No cóż. Mam nadzieję, że wam się podobało. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tym materiale, co sądzicie o mojej grze. Wiem, rakowa, okej, tego nie musicie pisać, proszę, same superlatywy. <laughs> No. Ale serio, napiszcie, co o tym sądzicie. Subskrybujcie, łapki w dół, jeśli wam się podobało, łapki w dół, jeśli... W dół. Łapki w dół, jeśli wam się coś nie podobało. Napiszcie również w komentarzach, co wam się nie spodobało, co mogę poprawić, a postaram się to poprawić w następnych materiałach. Serio, proszę, piszcie takie rzeczy. Bo naprawdę nie wiem, co mi nie wychodzi najlepiej, że powinien poprawić. Błagam. Ja was błagam. Błagam was. Błagam. Na razie, ją mordeczki.